Dzień dobry. Um,
Bartek powiedział, musimy zrobić y, aktualizację, żebyście wiedzieli, że żyjemy, chociaż nic was to nie obchodzi, <laughs> więc oto aktualizacja, cześć.
no i tyle. Ale dawno nie widziałem się z mamą, a ona to ogląda, więc tak.
A, ha, ha.
E, słuchajcie, bo pewnie widzieliście, że się mało dzieje ostatnio na tym kanale, bo, bo tak się dzieje. Natomiast w przygotowaniu tylko nie mamy, ma, raz, że mamy straszne problemy techniczne z różnymi filmami, o tym po tym, kiedy indziej, nieważne, ale mamy w przygotowaniu w zasadzie cztery duże filmy dla was, więc one już niebawem wyjdą, bądźcie cierpliwi.
Tak naprawdę dzieje się bardzo dużo. Tak, cztery duże filmy.
Myślę, że może nawet będą ciekawe. Jeden będzie miał półtorej godziny, ale będzie w częściach, te Kerizy, Gerara Here. I co? I po prostu chcieliśmy wam tylko dać znać, że to już naprawdę jest blisko.
Czyli do kwartału wszystko już będzie jakby, tak?
Biorąc pod uwagę, że mamy już wrzesień i jak już tutaj może będzie prezent.
To na święta może coś wypuścimy.
I jak już sobie tak śmieszkujemy w tym naszym dzisiaj redneckim anturażu, to, bo o tym, a o, o tym, co za nami stoi, to też za chwilę zobaczycie film, to,
To? To jestem ja.
to, to chcieliśmy tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś z was jest zainteresowany tym, co, co robimy od strony technicznej i chciałby z nami troszeczkę powspółpracować, na przykład robiąc totalnie niekreatywne rzeczy, jak napisy do filmów po angielsku, i z...
I za darmo.
bo wiecie, dla zarządu jest Scorpio, a dla pana, panie Areczku, no,
I nie ma przerwy masturbacyjnej.
nie ma przerwy masturbacyjnej, w związku z czym, jeżeli bylibyście zainteresowani taką współpracą, to zapraszamy, bo tam za kamerą dzisiaj siedzi Patryk i on też go skusiliśmy tym, ale ja myślę, że on dzisiaj powie, że jednak nie. Także, no właśnie, macha nam tak, cheerful nam macha, że super, super. Więc jeżeli byście chcieli dołączyć do tego zespołu i porobić z nami coś, no to odezwijcie się do nas. Tomek, chcesz coś dodać?
Właśnie zastanawiam się, co można by dodać, żeby, żeby kogoś zachęcić, ale w sumie nie przychodzi mi zupełnie nic do głowy.
Żeby jeszcze bardziej zachęcić. Wiem. Damy wam pchać Scorpio.
O! Niech pomyślę, co jeszcze?
Eee, zabierzemy ich do takiego miejsca.
I? I do takiego pana?
O tym filmie już niebawem. Pa!